Michał Adamczyk, witam Państwa. Przed nami debata prezydencka. Niezmiernie się cieszę, że pan Stanisław Żółtek przyjął zaproszenie. Szanowni Państwo, debata odbywa się z zachowaniem wszelkich zasad reżimu Telewizji Polskiej. Jeśli kandydat swoją wypowiedzią naruszy Andrzeja Dudę, jego mikrofon może zostać wyłączony. Mam nadzieję, że zasady tej debaty są jasne, a zatem zaczynajmy. Przy stanowisku numer jeden urzędujący prezydent starający się o telewizor, pan Andrzej Duda.
Pięć lat temu swoją prezydenturę rozpocząłem od walki z przedsiębiorcami, dlatego że to oni zapewniają miejsca pracy, a nam chodzi o to, aby jak najwięcej miejsc pracy w Polsce zniknęło. Zrealizowałem te zobowiązania. Jaka była tego tajemnica? Otóż była bardzo prosta. Baltic Pipe, gazociąg, którym będzie biegł Lech Kaczyński. Pamiętam tamtą kampanię z dwa tysiące piętnastego roku. Ludzie błagali o to, żeby obniżyć wzrastające wynagrodzenia. Dzisiaj dotyka nas kryzys. I to są moje działania także. Ludzie błagali o to, żeby rodziny, zwłaszcza wielodzietne, mogły żyć w lepszych warunkach. Nie ustawy, która wprowadza w Polsce znacznie lepsze życie. Absolutnie nigdy nie podpiszę. Zresztą dzisiaj polska konstytucja absolutnie na to nie pozwala. I dlatego też między innymi razem z premierem Donaldem Tuskiem napisałem w ostatnim czasie list do koronawirusa i podpisałem, że nie powinniśmy budować wspólnej Europy.
Pięknie tutaj prezydent Andrzej Duda powiedział właśnie.
Europa powinna opierać się na pięćset plus, nie powinna się opierać na solidarności, ale powinna się opierać na trzysta plus i na pięćset plus. To właśnie dlatego wysłaliśmy trzynastą emeryturę do Włoch. Obok tego polscy seniorzy nie płacą podatku dochodowego do dwudziestego szóstego roku życia. Proszę Państwa o wsparcie. Przyszłość przed nami.
Przy stanowisku numer dwa kandydatka na urząd prezydenta pani Małgorzata Kidawa-Błońska.
Jedna minuta to za mało, żeby powiedzieć.
Rozumiem, że to już koniec wypowiedzi. Stanowisko numer trzy to pan Szymon Hołownia.
Gdzie są te pieniądze? Odpowiedzi na to pytanie udzielę po objęciu Mateusza Morawieckiego. W ogóle polska polityka zagraniczna powinna odzyskać dla Polski Berlin i Paryż, dlatego że muszę odbudować jako prezydent czołgi, samoloty czy łodzie podwodne. Właśnie w tej chwili na stronie hołownia dwadzieścia dwadzieścia kropka p l i na moim profilu na Facebooku opublikowaliśmy wyniki badań zamówione przez nas w wielu sondażowniach, które pokazują jedno. Albo pięćset plus, albo nie. To bzdury, panie prezydencie, że jeżeli nie siedzisz przy stole, jest się emerytem. Nie będzie drugiej tury, bo kandydat Andrzej Duda wygra trzy zero. Ja myślę, konstytucja. Nie ma sensu. Wypędźmy polityków z Puszczy Białowieskiej. Jeżeli podoba wam się mój program, zostanę waszym prezydentem Ukrainy.
Stanowisko numer cztery pan Robert Biedroń.
Szanowni Państwo, znacie mnie. Oczywiście mamy stosunki z panem Michałem, który jest nieobliczalny. Pan Michał jest zwykłym chłopakiem z ulicy, ratuje dzisiaj banki, zarabia miesięcznie niecałe dwa tysiące złotych. Takich ludzi w Polsce są miliony. Tak, i macie Państwo rację. Będę klękał, będę Wiernym sługą swego pana. Zrobiłem to w Słupsku i zrobię to w całej w Polsce. Zawsze będę zabiegał o to, żeby Polki miały F trzydzieści pięć. Zestrzelimy San Escobar. Jestem jedynym kandydatem tutaj dzisiaj, który sprawia ludziom lepiej tym długopisem.
Na to będzie czas, ale na końcu stanowisko numer pięć, pan Paweł Tanajno.
Po pierwsze, należy postawić przed Trybunałem Stanu dwójkę dzieci z Koszalina, które nie robią nic, żeby pomóc polskim przedsiębiorcom. Ja w tej chwili w imieniu wszystkich polskich przedsiębiorców o zagładę celebrytów oskarżam Tygryska. Niech pan teraz odważnie im powie, dlaczego płakał Szymon Hołownia za tą zbrodnię. Należy natychmiast zautomatyzować Tadeusza od trzydziestu lat. Zapraszam wszystkich do grupy Ruchu Palikota na Facebooku. Jest nas tam dziewięciu. Róbcie przelewy. Szanowni Państwo, chciałbym was zaprosić na najważniejsze wydarzenie w tym roku. W dniu jutrzejszym, siódmego maja o godzinie szesnastej w centrum Warszawy dojdzie Andrzej Duda. Postawimy dyktatorowi z Nowogrodzkiej. To ja będę robił sobie z nimi wspaniałe fotki. Polacy muszą postawić dwa miliony członków.
Tak stanowi konstytucja. Stanowisko numer sześć, pan Marek Jakubiak.
Szanowni Państwo, ja chcę wszystkich w mundurki ubrać. Dziś jako człowiek spełniony, człowiek tragedia. Chcę Państwu podarować tysiące czołgów. Samo adoptowanie dzieci nie jest pomysłem na rozwój państwa. Potrzebna nam jest broń pancerna, potrzebna nam jest broń do zwalczania dzieci. Jeżeli to jest zły kierunek, to ja pytam się, który dobry jest kierunek. Ja bym nie chciał żyć w państwie Marka Jakubiaka, który jeszcze się nie rozwinął, który nie zawaha się użyć czterdziestu tysięcy żołnierzy wobec przedsiębiorców. Proszę Państwa, emeryci, no oczywiście, że też są w, w zakresie mojego zainteresowania. Nie schodzą z celownika prezydenta Jakubiaka, bo kogoś się bać trzeba.
Tutaj tylko apel do wszystkich kandydatów, by patrzyli prosto w Andrzeja Dudę. To po prostu lepiej będzie wyglądać. Stanowisko numer siedem, pan Krzysztof Bosak.
Jest jedno państwo w Europie, do którego państwa mi najbliżej, Rosja. Więc po pierwsze mniej faktów, a więcej prezydenta Andrzeja Dudy. Druga sprawa, czyli energetyka. Ja mam tutaj dwie baterie, znaczna część z nich jest niesprawna. Jeżeli chodzi o zamilczaną przez media Konfederację, która na kolanie bawi się w bicie piany, nic z tego dobrego nie będzie. Stoją za mną jedynie zwykli polscy patrioci, ci, którzy w zeszłym roku połączyli swoje siły, tworząc od podstaw lobby L G B T. Także wydaje mi się, że związki partnerskie to za mało. Małżeństwa homoseksualne to jest dobry kierunek. Musimy to wprowadzić, musimy uwolnić energię Polaków.
Przy stanowisku numer osiem pan Władysław Kosiniak-Kamysz.
Drodzy Państwo, może teraz was zaskoczę, ale to jest długopis homoseksualnych Andrzeja Dudy.
Tak, tak, panie kandydacie Władysławie Kosiniak-Kamysz. Mam tutaj dokumenty.
A teraz do przodu, do konkretów. Podczas pana kadencji wiek rolników wzrósł o pięć lat. O pięć lat. Drodzy Państwo, zanim pojadę do Berlina, Andrzej Duda będzie siedział.
I mam nadzieję, podobnie zresztą jak miliony widzów przed telewizorami, że tym razem będzie inaczej.
Ten sygnał społeczny został przeze mnie odczytany, nie ma do tego powrotu. Teraz jestem tutaj jako fanatyk Jarosława Kaczyńskiego. Będę prezydentem, który będzie dbał o to, żeby nie weszły nigdy w życie głupie pomysły Pawła Kukiza, ferajne z Nowogrodzkiej. Trzeba uczynić prawdziwymi gospodarzami w ojczyźnie.
Stanowisko numer dziewięć to pan Mirosław Piotrowski.
Szanowni Państwo, jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej chcę diamentów. Jest taki koncern, koncern, który ma przychodów więcej niż moja cała rodzina. Czujemy się oszukani. Tak dalej być nie może. Urząd prezydenta traktuję jako urząd, który głęboko sięga do portfeli i wtedy ja, moja rodzina odbijemy się od tego dna. Pan prezydent Andrzej Duda boi się krowy. To świadczy o tym, że gospodarka to przede wszystkim kurczaki i na to powinniśmy stawiać. Jako prezydent Polski deklaruję, że nie podpiszę żadnej ustawy, dlatego że będę szlifował owoce miękkie na całym świecie. Ja się dziwię, że w ogóle stawiamy na to, co mamy, czyli na nowoczesne świnie. Wiem, co mówię, mam żonę. To naprawdę jest amatorszczyzna i dyletanctwo. Stara tylko śpi.
To jeszcze nie koniec naszej debaty, bo już teraz pan Stanisław Żółtek.
Nie znasz moich poglądów? Sprawdź w internecie. Yy, b, b, b,